Cześć, z tej strony Jasne. Witam na kanale Gameralnie. W ostatnich dniach pojawia się coraz więcej informacji sugerujących, że prace nad Gears 6 stopniowo zmierzają do końca. Zanim przejdę do tematu, będę wdzięczny za klikanie w kciuk do góry oraz subskrypcję kanału. Dziękuję. Wygląda na to, że fanów serii Gears może czekać wkrótce mała niespodzianka. Nie jest tajemnicą bowiem, że The Coalition pracuje nad nową odsłoną gry, a prace powinny zbliżać się do nieuchronnego końca. Coraz więcej osób mających dostęp do zakulisowych informacji sugeruje, że w trakcie tego lata możemy spodziewać się teasera Gears 6. Z taką informacją jako pierwszy wyszedł Jeff Grubb. W trakcie Kinda Funny Xcast powiedział: słyszałem, że tego lata mogą wydarzyć się pewne rzeczy związane z Gears 6. Informację tę zdaje się potwierdzać również Tom Warren, redaktor The Verge. Oczywiście Jeff Grubb asekuracyjnie stwierdza, że plany mogą się zmienić, więc możemy się wtedy na niego trochę powkurzać. Jeśli to prawda, to najpewniej czegoś nowego na temat gry od Coalition dowiemy się w czerwcu w trakcie Summer Game Fest. Jez Corden z Windows Central nie ma żadnych pewnych informacji na ten temat, ale stwierdził w trakcie Iron Lords Podcast, że z Grubbem się nie dyskutuje. Poza tym dobiegają do niego różne niepotwierdzone informacje, że faktycznie może mieć to miejsce, a poziom graficzny gry jest na zupełnie innym poziomie. Można powiedzieć, że zespół Coalition zna od podszewki silnik Unreal Engine 5, na którym tworzona jest gra Gears 6. Współpracowali z Epic Games m.in. przy tworzeniu sławetnego dema inspirowanego filmem Matrix. Są studiem posiadającym duże kompetencje, co potencjalnie może zaowocować wypuszczeniem na rynek imponującej wizualnie i dobrze zoptymalizowanej gry. Co ciekawe, jak zdradza dalej Jez Corden w trakcie wspomnianego podcastu, Kate Rayner, będąca dyrektorem technicznym w Coalition, została oddelegowana i ma za zadanie poprowadzić zespół pomagający innym studiom Xboxa w osiąganiu wyższego poziomu umiejętności w korzystaniu z Unreal Engine 5. Jego zdaniem poziom wizualny, jaki reprezentuje obecnie Hellblade 2, w przyszłości z pewnością stanie się standardem. Nie zapowiada się jednak na to, że konsole obecnej generacji nagle zwiększą swoje osiągi. Dlatego nie spodziewajmy się, że Senua zacznie działać płynniej niż w 30 klatkach na sekundę. Choć Coalition w Gears 5 dowiodło, że możliwym jest osiągnięcie na Xboxie serii X rozdzielczości 4K przy 60 fps czy nawet 120 klatek w trybie Versus, a gra wciąż będzie wyglądać wyśmienicie. Osiągnąć to można m.in. przez sztuczkę renderowania różnych elementów obrazu w różnym stopniu. Bardziej widoczne fragmenty są bardziej dopieszczone, inne mniej. Liczy się zatem doświadczenie w obsłudze silnika i chęć dążenia do stworzenia dobrze zoptymalizowanego tytułu. Nie każdy jednak zespół ma na to czas i pieniądze. Na podstawie informacji krążących wokół Coalition można pokusić się o przypuszczenie, że Microsoft zainwestował w ich pracę i teraz chce wykorzystać te doświadczenie w innych studiach. Dobrym przykładem dopieszczania swoich produkcji i wyciągania z tego korzyści były prace Larian Studios nad wersją Baldur's Gate 3 dla konsoli serii S.
Miała być ona kulą u nogi, a okazało się, że gra nie tylko dobrze na niej działa, ale dzięki portowi na tę konsolę twórcy zdołali znaleźć rozwiązania, które poprawiły płynność rozgrywki na mocniejszych sprzętach. Nie spodziewałbym się jednak, że Gears 6 zdąży wylądować na konsolach obecnej generacji. Jeśli tytuł ma być sztandarowym osiągnięciem Xboxa, to z pewnością Amerykanie zechcą go zaprezentować na możliwie najlepszym sprzęcie. Sądząc po 30 klatkach na sekundę w Hellblade 2, obecne konsole nawet wyciśnięte jak cytryna nie zapewnią wrażeń porównywalnych z tym, co możemy obecnie osiągnąć na PC. Ponadto od teasera gry do finalnego produktu zwykle mija jeszcze sporo czasu i choć prace nad grą trwają już od dłuższego czasu, to nie spodziewałbym się, aby w tym przypadku model prezentacji tytułu miałby być inny. Być może Gears 6 wyląduje dopiero na pudełkach nowej generacji konsol Microsoftu, które, jak zapowiada Sarah Bond, przyniosą ze sobą skok generacyjny, jakiego świat nie widział. Poczekajmy zatem do czerwca i przekonajmy się, czy sugerowana prezentacja najnowszego dzieła The Coalition faktycznie będzie miała miejsce. Tymczasem dziękuję za uwagę i życzę miłego grania.